Pomiędzy wagonami. Ten też pewnie niedługo pojedzie, no ale musi poczekać. Dojedzie, to już się kończy. O, i kończy.
Nie, on do semaforu.
A tam się wysuwa do niego. <laughs> I tyle tu pociągów w tym bardzo. No ile, no jeden peron, a tyle pociągów, zobacz.
Aż dwa tu są nadal.
Może i ten będzie zaraz.
Do Grodziska.
Ale on tu ma czerwone światło. I stanął. A ten chodź zobaczymy, czy ma zapalone. Już idzie, jedzie, czy ma wyświetlone ten. A już jest pan, zobacz, zobacz, pan tam jest. No. Pan ma kilka, ale pan kierownik pociągu. Tu nie ma wyświetlone.
No on chyba pierwszy pojedzie.
Słucham?
On najpierw pojedzie pewnie.
No najpierw ten musi.
Tu podstawi się. Ale to...
Tam już jedzie następny. Ale jeszcze jest chyba w Międzylesie.
A tu...
No to zobaczę, czy z tej strony nie jest.
Dobra. O, już jedzie. Już ma pozwolenie.
Tak, już jest tak. Tak? Już pozwolenie dostał? A, już miga, widzisz? Miga, to może jechać. Ding, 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 ding. Jak przyjedzie, zrobi się czerwone.
A czasem jak jeszcze coś zostaje, to o teraz jeszcze jedzie, a już jest.
A już miga. A już się zapaliło na stałe. Widocznie teraz puszczają te pociągi, żeśmy akurat przyjechali, puszczają pociągi do Warszawy, a za chwilę pewnie będzie kilka do Otwocka. Pewnie.
Nie, tu się świecą czerwone.
Teraz są czerwone, wszystkie są czerwone. Ale tym ci panowie już też się szykują do startu, że tak powiem. Patrz, już światełka takie czerwone ma zapalone, nie?
On nie chyba zawsze miał.
Zawsze mają takie czerwone z przodu.
Tak. Tak, w Otwocku widziałam tak.
A? Tak samo widziałeś? Ja popatrz, ja nie zwróciłam uwagi.